Siema, witam Was w czwartej już części. Chodzimy po mieście. No i jednak padła ta czwarta część, tak? Miała nie być czwartej, ale była czwarta oczywiście. I oczywiście znowu nie powiedziałem pa, a więc pa. No i... O, siema! Was w kolejnym odcinku. Już wracamy na osiedle. Ale co my na tym osiedlu będziemy robić? No pokażę wam tą piaskownicę. Ale co jeszcze? Czy to widać w ogóle? Lata stara. Ale to świetnie. Siema. Muka. Ha, ha, ha. No i już jesteśmy prawie. Muka, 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 muka. Tam ktoś idzie. Nie wiem, czy to widać. O, taka czarna kropka tam widać. Na samej górze teraz jest, na tym polu. O, czerwono-czarna widać. To właśnie tam ktoś idzie, nie wiem kto to. Co to było to? Ja nie mam pojęcia. Wieżo, papa. Okej. Jesteśmy już przy osiedlu. I jeszcze pójdziemy sobie w jedno miejsce.
Odlatuj, ptaszku. Leci. Och. Wyścigi lotnictwa. Okej. I właśnie nie mówiłem wam, dlaczego mi się właśnie znowu wyłączył i znowu musiałem nagrywać od początku. Oczywiście przez moją genialność, że wsadziłem telefon w błoto właśnie. To się nacisnął przycisk oczywiście zakończ nagrywanie. No i co? No i nie fajnie, no i jak on wjeżdża do tego? Cześć. Co on robi? Okej. Już jesteśmy bliziutko. I właśnie nie wiem, czy wam pokazywałam, ale gdzie sobie trochę przejdziemy. Tam na zachód, gdzie jest blok ostatni. O tam, to tam był mój domek. No. To były czasy. Były też swoje plusy mieszkania w domu, tak? Ogromna przestrzeń. Mogłem wychodzić na dwór, kiedy chciałem. Grać w piłkę na podwórku na przykład, bo teraz to są te zakazy jest. A boiska oczywiście nie ma, co nie? Muszą być zakazy, zakaz gry w piłkę, ale boiska to nie zrobili. O, tu mój blok. Wiecie, że niedługo może już będę grał na tym pianinku dla was. Ja w ogóle to nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale jak wrócę, to może już nagram ten film, że jak już będzie to 15 subskrypcji, to tam już będę miał do wrzucenia. Ale nie, nie. Jak wrócę... Chwila, chwila, stop, stop, stop. To jest moja kurtka?
Dobra, moja. Już się bałem, że nie moją kurtkę gdzieś nie ma. Bo w moim domu to. Może mojego brata. Ale mój brat ma 15 lat, to tak naprawdę. Patrzcie, jak blok budują. Przejdziemy tam naokoło i już wrócimy do domku. Proponuję wam jeszcze nagrywanie czegoś w stylu coś takiego, gdzie będę pokazywał, to jest jak wiercą, układanie kostek, tak? Na przykład będę układał kostki 3 na 3 sporo, średnią będę wyliczać 2 na 2, różne. Coś takiego jak przykładowe ułożenia. Jeśli takie coś będziecie chcieli, to też piszcie w komentarzach. Więc możecie naprawdę dużo rzeczy do wyboru. Granie na pianinie Friedricha. Będę nagrywał inne filmy na dworzu, co będę robił. I jeszcze ten, jak to się nazywało? No właśnie to, co mówiłem, że będę pokazywał, jak ułożyć, jak układam ja różne kostki, tak? I różne takie rzeczy. To trochę trudne byłoby nagrywanie właśnie tego, jak układam tych Friedrichów, bo jeszcze parę OLL nie umiem. Ale nie, nauczę się, nauczę się. Bo umiem wszystkie OLL z krzyżykiem, wszystkie z kropką, umiem, nie umiem 6 z kreską, no i właśnie z tym jakby, z tym, to z tym umiem mało dosyć. Ja umiem z tym to chyba około może z 5, 7, o, już jesteśmy.
Czy to będzie jak zamienić piaskownicę w lód? Nie, to nie jest piaskownica. Idziemy dalej. I szukamy piaskownicy. Okej, idziemy, idziemy, idziemy. Gdzie wam to w ogóle pokazywałem? Pokazywałem wam? Chyba nie. Nie. O, to jest najgenialniejszy sposób, jak zamienić piaskownicę w lód. Patrzcie. Czy się zapadnie? Nie, czy to widać? Idzie się całkiem dobrze. I to jest fajnie. Pamiętajcie o łapce w górę, że... Łapce w górę, tak? O łapce w górę skierowanej u górze. O, może tak powiem. O Jezu, patrzcie. Oderwało się. I o subskrypcji. A ja teraz zrobię coś szalonego. Co szalonego postaram się zrobić? Jeśli to pękło, to czemu by tego nie wyjąć? Ja teraz odłożę i jeśli mi się uda to wyjąć, to od razu wam to pokażę. Jak widzicie, udało się coś takiego zrobić. Czy to oderwę, nie wiem. Niestety lód się połamał, ale jak widzicie, mamy tu. I tu jeszcze część została. Wyjmuję ją teraz. Już bardzo blisko. Czekajcie. Coś się rozmyła kamera. Halo, wszyscy żyją? Bo spadło to i trochę chlapnęło i telefon powrócił. Kamerę powróciło. Może jakiś problem. Patrzcie. Jaki to jest świetny ten lód. I gol! Udało się! Bardzo to jest świetne i fajne. Bardzo fajne, fajne, bardzo fajne. O! To jest świetne. A to jest jeszcze większe. O Jezus! Jak na tym ustać w ogóle.
Dobra, ja już wracam do domu. Ale pamiętaj o łapce w górę, subskrypcji kanału i pamiętaj, żeby nie robić takich rzeczy jak ja, ponieważ moglibyście się na tym lodzie zapaść. No, jak na takim właśnie piaskownicy, która się zamienia w lodowisko, to już jeszcze można, ale na jakimś stawie, co gorsza jeziorze, to już nie róbcie takich rzeczy. Dobra, my już idziemy. Stop. Ja już się z wami żegnam i pamiętajcie, żeby wysyłać wiadomości, jakie chcielibyście rzeczy, tak? To nie są wszystkie moje kostki, ale tu właśnie parę takich kosteczek miałem. No i co? Żegnam się z wami. Wejdźcie też na kanał Jakub Nowocień. No i bardzo fajnie się z wami bawiłem, naprawdę. Pa.